Zony, WPM zony! Kto tu kurwa rządzi? Kto rządzi?
Kurwa!
Drugi leży. Dead, dead, wszyscy dead.
Wali kolejno dołu. White, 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 white tam ma.
Walę mu shiton, kurwa, no scope'a, ryzykuję.
Tego
No kurwa, odepnąłem się sam tym gównem! Ja jestem rozjebany!
Nice! Nice! Zajebiście ekipa! Powiedz, jak dostaną.
Dostał 100, 100, 100.
To wjazd, wjazd, wjazd impulsami, go, wjazd impulsami. Na mnie. Zero. Dead, jeden.
Dead.
Drugi, drugi, drugi.
Uciekajcie, rifta, rifta daję. Zginąłeś, David.
Ja zdążyłem w rifta.
Ty ryba, zdążyłeś?
Spokojnie, nie zabijemy już, nie zabijemy, nie zabijemy.
No odpuszczamy, odpuszczamy.
Zbijmy buddy i wróćmy, weźmy buddy i wróćmy.
Nice, dobra robota.
No i o to chodzi, wjeżdżaj mu, chłopie, oni byli tak obsrani, mam wrażenie, że na początku byłem tam sam i wszyscy spieprzali, a byli w trójkę na mnie.
Jest, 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 jest! Typy, ty! Stop, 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 tu są typy,
Daj granatnik, daj granatnik, daj granatnik! Ma zero! Muszę dać forta.
40! Skrakowany!
Mam 0 HP. O, ten fort to zajebiście się postawił, dobił mnie. To za śmietnik.
Ej, idzie tutaj typek, zeskakują z tej góry, dawajcie im. Jeden był biały, spadł, jeden leży.
Uważajcie na lewo na tamtych.
Biało ten na dole, co jedzie, tutaj. Ej, tylko uważajcie na
Zabiłem, zabiłem, zabiłem.
Nie, nie zabiłeś go. Dostali.
Zabiłem, zabiłem.
A dobra, jest nice.
Pod nami na forcie, chodźcie, patrzcie, tutaj walimy, patrzcie!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Co?
Leży.
Nie mam ammo, nie mam ammo, nie mam ammo. No. Tutaj, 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 tutaj.
A nie, dobra, musimy tu.
Tam jest riski. Wyglądał na mnie.
Spokojnie, ja tańczę, ja tańczę, ja tańczę, ja tańczę. O, ja tańczę. O.
Ale na dole są.
Dobra, zriftuj nas, co? Biją
Nie, nie, nie. Mam ich.
Zero, leży, leży, leży!
Nice, nice.
Dobra, rift,
Ammo, ammo, potrzebuję ammo, 30 ammo, 30 ammo, 30 ammo.
Rift, rift, rift,
30 ammo, 30 ammo. Kurwa, no i chuj, zostawili.
Zaraz ci damy, zaraz ci damy.
Gdzie?
Nie wiem, gdzie masz się schować, stary, tak TBH. Tylko uważaj na opony. Bardzo mądrze.
O kurwa.
To jest najlepsze, co może być. Siedź tak, siedź tak.
Góra, góra, góra!
Leży, leży, leży. Zony, WPM zony! Kto tu kurwa rządzi? Kto rządzi? Kill na zony, Unreal!
Chłopy tu pod stacją się dzieli, no.
Kurwa!
Zriftuj się może, coś tam.
Ja nie mam.
Pod placement graj.
Tutaj ma white'a, tutaj ma white'a.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Flikier, 1 KP. White'a ma na dole. White kolejny.
Znowu.
Ja mam 0.
52, 52.
Dobra, dużo osób się wypitało.
Ugrywasz placement, ugrywasz placement.
Zatańczyć ten TikTok potem?
Nie,
Nie, nie tańcz, nie tańcz.
Dobra, dobra.
Ten jeden raz.
Aha, strefa.
Czekaj, możesz chwilę holdować. To jest chyba one tick albo two tick w ogóle.
Rift, zriftowali.
Five tick, to spieprzaj. Dobra.
Możesz, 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 to... O, nie możesz, spieprzaj. Nice try, top 9, top 9, tak, spoko, spoko.
Dobra robota, dobra robota.
Nie dipujemy, stójcie do góry, stójcie do góry. Ja mam forta jeszcze. Ta górka jest w zonie? Na tej górce będzie można rzucić tego.
Nie jest w zonie.
Dobra, na luzie, na luzie.
Tu masz po prawo itemy jakieś.
Impulsy, impulsy i
grappler. Grappler.
Impuls, szybko.
O kurwa, zamieniło mi się.
Ja pierdolę.
Ej, miejscami mi się zamienił, rozumiesz, to jest...
Ty jesteś głupi. No dlatego tego się nie używa.
Ale piąte miejsce, piąte miejsce.
No, jest git.
I na górkę, i na górkę i stawiam tutaj forta, stawiam forta, dipujcie, dipujcie, stawiam forta dużego.
No.
Mam. Ten jeden.
Nice.
Driftował.
Idziemy do ciebie. Góra,
Na górę chodźcie.
Zdriftował ktoś, kurwa.
A.
Mam 3 amunicji.
To mi wyjebał. Walę go.
Wyjebał mi kurwa tym. I się zdziwiłem. Musicie to wygrać.
tam. 1 HP.
Leży jeden.
Amo, nie mam, nie mam. Top 3, top 3, wytrzymaj jeszcze trochę. Masz grappler, masz grappler. Oni się biją, top 2 Adrian zrobi, będzie zajebiście. Top 2, zajebiście! Dobrze, Adrian, top 2, jest git, jest git. Nie ma wina, ale jest top 2, jest dużo mega punktów. To jest ważne.
Oberwałem mocno.
0 ma, 0 ma.
Dałem sobie tego.
Potrzebuję pomocy, potrzebuję pomocy, mam 2-0. Trzech mam, trzech mam.
Odpuść, odpuść, Kuba, odpuść.
Wejdźcie, wejdźcie ze mną po prostu, dali forta, ale oni są na dole.
1-0, 117.
Moje, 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 moje to. To ich już chyba teraz.
Dwóch dead, dwóch dead, został ostatni.
Plecy, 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 tu, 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 zabijmy, zabijmy, za tą ścianką drugą, chodź. Tu, za ścianką, na right picku jest.
Jestem, jestem, jestem z tobą. Dead.
Nice, super.
Nice! Ale mnie obił w ogóle do 8, co jest?
Tu przebiegają na górce! Ja pierdolę gołodupcy, kurwa, do tej budki się chowają. Ale oni się proszą.
Kurwa.
Dobra, nie. Kurwa, weź. O, teraz to zintowałeś.
Dobra, no.
Chodzi.
Chill, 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 jak go nie zabiliście.
Dead. PK 1-7. Przy fragu za***ny.
Masz biga, by wypić?
Mam big up, mam piję, no.
Pi, pi, pi.
40. Jak ich zabijemy, to mamy god pozycję. Jak ich zabijemy, to mamy god pozycję. Rozwalajcie to.
70 krak, dead, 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 dead.
Go, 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 wjazd, wjazd, wjazd. Każdy czym może, niech wjeżdża. Go. Razem. Na mnie będzie, na mnie będzie, tutaj. Ucieka, uciekli, uciekli, uciekli.
Dobra,
mamy pozycję, mamy pozycję. I mamy zona. Czekamy. Widzisz tego chłopa?
Tu możemy podejść.
Ładuj tego chłopa, to spadł, ładuj go. White, Zajebiście.
Dead, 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 Smarty.
Tu weszli, tu weszli! Kurwa mać!
Spoko, spoko.
No chciałem zaznaczyć, kurwa! Pierdolę!
Zaznaczyć i ty kurwa spadłeś z fortu?
Nacisnąłem.
O kurwa, no Smarty nieźle,
Dojechał mnie, dojechał mnie.
Tutaj kurwa i rzucaj te schody takie.
Ale są nad nami tam wtedy.
Nie, nie,
O kurwa.
Dobra, leż tam, leż tam. O, Dobra, pod fortecę, pod fortecę.
Jak tu są typy? Dobra, ich
Pod fortecą typek. Leży. Tu jeszcze jeden. Zabij go, zabij go, tutaj na tym.
Kurwa.
Nowego.
Czempion!
Masz go, dobijasz go i bierz go w pizzę! Dobrze!
Nice, nice, nice.
Rewuję.
Ja pierdolę czempion! Toruński pierniku, kurwa! Kocham cię!
Mam sieczkę i niszczę to.
Jest.
Trapę.
Powalony.
O kurwa, uwaga! Kolejny bił.
Powalony.
Evron zaraz musi lądować i dawać lifta. Już piku, już musisz, powiedz, gdzie lądujesz.
Ja nie pikuję.
Evron jest na dole, to jest przypał. Zaznacz, gdzie lądujesz, zaznacz, gdzie lądujesz, tutaj.
Ląduj na mnie, ląduj na mnie, ląduj na mnie.
Odpalaj rifta, rifta!
Rifta, rifta!
Rifta!
Rifta, chodź!
Spokojnie, spokojnie, nie, panowie, git, git, tutaj chodźcie, chodźcie. Na czas, na czas.
dobra, Dobra.
Na mnie.
Prawo, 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 dół, dół, dół! No i nam... Chodź tu do mnie, chodź tu do mnie. Nie, nie, nie.
Jestem przy kimś.
Jesteście?
Na forcie, tak.
Dawajcie, nawalajcie każdego do góry teraz, każdy do góry razem. Nawalajcie, nawalajcie. Dead, zony.
Ja chyba leżę. Kurwa leżę. Już nie było jak. Ja jestem safe, ja ugrywam placement żukiem, kurwa.
Pod nami dużo osób. Pa, impulsem wybija. Co on robi?
Daję rifta, daję.
Ja nie mam movementu, żeby wrócić.
Biją się gdzieś tutaj. Macie jak do mnie przejść? Forta ktoś... O, Mergani. Gdzie jesteś, Adrian? No do mnie, Adrian.
Ja wyjechałem forty wszystkie, chuj wie gdzie ja jestem. Siedzę tu.
Jest pode mną.
Schody. Kurwa, to ty?
Jebany, kurwa, zauważył mnie.
Czekaj.
O kurna.
Ja mam lipę.
Biorę to.
Biorę grappler.
Zdriftowali.
Ja mam. Do nas radę, Mergani, chodź za mną.
Zdriftowałem, no.
Za mną, za mną. Masz forta dużego?
Mam.
Zlecieć do was? Dipować?
Do nas chodź, no. Forta potrzebuję twojego, Mergani.
Nie mam, wyjechałem wszystkie.
Daj tego forta mi. Dobra, i walę tutaj tego forta.
No kurwa, odepnąłem się tam tym gównem! Ja jestem rozjebany! Kurwa mać! Zapomniałem, że to odpycha!
Trzy rift, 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 rift.
No.
Latamy, latamy. Latamy, latamy.
Nawalę tutaj forta. O kurwa, padam. No, padłem, ja jestem dead. Graj solo.
To jest Adrian 1G, walcie go w pizzę.
Dawaj na tą...
Chill, Evron, chill. Zaraz będziemy schodzić. Schodzimy na dół, schodzimy na dół. Można nawet bounce padem. Daję fortecę na mnie.
Dawaj.
Dead jeden.
Do góry najdłużej możesz stać. O, ale unlucky. Zabijałem się, top 4.
Nice.
Top 3, nice, nice.
Panczy!
Leży, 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 leży. Tu jest dwóch, tu jest dwóch. Ja jestem safe, podnoś mnie.
Nie,
jestem safe, to jest dwóch, to jest dwóch.
Ja, ale drugie miejsce, super chłopaki!
Zajebiście, kurwa.
Na mnie chłop, dead.
Dacie mi double reza? Dacie mi double reza?
Nie, nie damy ci, nie damy ci, my ich zabijemy. Nice! Nice!
Zajebiście ekipa!
Dobrze, dobrze, kurwa.
Na lewo, 3, czekaj, 3, 4, go. Dobijaj, dobijaj, od razu dobitka. Dostałem snajper, resy, dół, double S.
Podnoś, Podnoś, resuj. Mamy jak chociaż healing dla ciebie?
Mam małe.
Ligi nie mamy, nie? O ja pitole.
Na mnie, dostaliście 70? Dostali 70. Dużo dostali. Tylko nie
Tańczę, tańczę, tańczę.
Dead.
Jeden leży!
Prawie. Drugi leży. Dead, dead, wszyscy dead.
Super.
Nice.
Mamy fortecę, musisz to wziąć.
Ja potrzebuję wszystkiego, ja potrzebuję wszystkiego.
Ja też.
Dawajcie, dawajcie, krak, 0, dead. Angela 3-5.
Możemy tam na górę forta wbić, jak chcecie. Macie grapplery?
Tam się, dawaj,
dawaj, dawaj, dawaj, dawaj, dawaj, dawaj, dawaj, dawaj, dawaj, dawaj. To, dead. Dobijaj od razu.
Weź może ma refill.
Pali kolejno dołu. White, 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 white'a tam ma.
Dead. Dead.
Na mnie chłop gdzieś tutaj, ja mam jeszcze jeden złoty fort. Tu się grapluje.
Dawaj na tego forta naszego, na naszego forta.
Krak, krak, krak. Leży, leży.
Wróćcie, na naszego forta wróćcie, please, please, please.
Wracam.
110! 110 z forta. Gdzie wy jesteście, mordeczki?
Tutaj na dole.
Daj grappler, daj grappler.
Ja już muszę lądować.
Ląduj, jestem z tobą. Chodź tu za mną, schowani, chodź, bądźcie tu schowani. Bez niej nie pokazuj się, bądź schowany ze mną. Bądź
granatnik, granatnik, granatnik.
Chodź, chodź do nas, chodź do nas.
Zero tu mają, 0, 0, 0, 0, 0.
Góra, 60! 40!
Dostał, crack, white. White, 0, dead.
leży, Leży.
Plecy mamy Evron.
Na nas, na nas! Dostał 116.
D, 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 D.
Ja się leczę, cover.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Musiałem zriftować. Daliście radę?
No ja pierdolę, ja się wkleiłem w chłopów jak debil, nie? A chciałem riftować.
Ja jestem, ja żyję, ja żyję.
Top 8. Chodź za mną, ląduję tutaj, drugi rift tutaj.
Poczekaj, ja nie mam rady pikować, nie mam rady pikować tu.
Dobra, dobra. Ja nie riftuję, ja wlatuję tutaj, ja wlatuję tutaj, to jest chill.
Dawaj go. Nice, zajebiście, to ten był, to ten był.
Walę mu shiton, kurwa, no scope'a, ryzykuję. Champion, ty musisz przeżyć. Ja się poświęcam.
No, ty musisz... Siedź tu na razie, champion, siedź tu, siedź tu.
Ja ci faluję, masz chłopa tu.
A chodź do mnie, chodź do mnie. A RPG mi
Dawaj, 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 riftuj, riftuj.
Masz lifta i forta.
Nie dam rady, kurwa.
O mnie RPG zasadził, ale odwaliłem, kurwa.
Kurwica.
Albo na tą fortecę nawet weź sobie tam, co tam jest. Leć grapplerem, grappler, grappler. Na górę do tej fortecy.
Nie zdążę już, kurwa.
Na górę do fortecy, champion, na górę do fortecy.
Kurwa, no nie wiedziałem, co zrobić.
Dół, blisko, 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 blisko.
Dół, dół, dół.
Dead jeden.
Jeszcze jeden!
Ma zero, ma zero.
Nice. Góra, góra, góra! 2 na 2!
Ma zero, bigo, dead!
Nice, Ostatni, ostatni!
Jeszcze jeden! Tańce, tańce, musisz mi pomóc, musisz mi pomóc! Twój! Jeszcze jeden, jeszcze jeden! Ostatni, masz 1v1, 1v1!
1 na 1.
Nie mam, nie mam.
Nice try, nice try, nice try! Nice try, dobra gra, dobra gra.
Nic nie mieli, let's go!
Super, chłopaki, super!
Zajebiście!
Pięknie.
Strasznie dużo fragów.
O ja pierdolę, dałem powróć do lobby, bo się striggerowałem.